Cześć, witam w odcinku, który zasłu- za który zasłużyliście, bo zostawiliście pięć łapek w górę. A więc sami pretorianie. Będzie ciekawie. A, to, to jest wszystko, co ja mogę wziąć. Ciekawie. Ciekawie się robi. Um, myślę sobie, jakie jednostki by sobie wziąć. O, jeszcze się z galami będziemy bić. Bardzo sobie ulepszę kawalerię za te punkty, które w sumie zostały. Weźmy sobie okrzyk bojowy i ten, ten to jest mój ulubiony generał, wojownik. Strateg jest dość dobry, ale na bardzo małą ilość jednostek. Tak ulepszona jednostka to jest najgorsze, co może sobie człowiek wyobrazić. Nie powinno się tak jednostek ulepszać w ogóle. Rozpocznijmy od tego, że nie, nie powinno się zaczynać z tyloma pretorianami. To jest początek. A po drugie, jeżeli zostawicie pod tym odcinkiem też pięć łapek w górę, zrobię wam odcinek z, grając samymi rydwanami, bez jakichkolwiek innych jednostek. Same rydwany. Czyli znowu nas masakrują pewnie, bo będą, kawaleria bardzo dobrze działa na rydwany, no ale może się natrafi ktoś bez kawalerii i go przynajmniej duże straty mu zadamy. Dobra, już jesteśmy w bitwie. Zobaczymy sobie naszych pięknych le... Pretorianom trzeba jedno przyznać, są zdecydowanie za drodzy, ale też są bardzo pięknymi jednostkami. No, no nie mów, nie powiedzcie mi, że nie są ładni z tymi ich nosami. Te nosy to wyglądają, jakby były zainfekowane. Szczerze. Nie wiem, może powinni iść do rzymskiego lekarza. Ale w sumie i tak nie będą musieli iść do rzymskiego lekarza, w ogóle już niedługo to nawet jeść nie będą mogli, bo ich samych wzięliśmy. Może jedna jednostka pretorianów nie jest nawet taka zła, ale cała armia pretorianów jest wręcz okropna. Nie polecam. Nie róbcie tego w domu. Już myślę, że nawet lepsze jest mieć samych gladiatorów. Myślę sobie, jaką by formację tu zrobić. I mam pewien prom pomysł. Ty jesteś gorszą jednostką, więc ty pójdziesz tu, w sensie gorszą, ma po prostu mniej zbroi. I będziemy coś, taką inną formację zrobimy. Ty pójdziesz tu. Tutaj ty pójdziesz tu. Ty pójdziesz tu. Ty pójdziesz tu. Tutaj będzie pierwsza grupa. Tutaj będzie druga grupa. Ona będzie jak najbardziej rozciągnięta, żeby pojąć jak najwięcej jednostek wroga. I ty staniesz sobie tu, ty tu, ty tu, ty tu, a ty tu. Jaki jest tego plan, żeby jak najwięcej wrogów pojąć? On zrobił wojsko bardzo mm, jak meta mu każe, czyli grać po prostu pod mnóstwo linii barbarzyńców. Ma pewnie trochę tych Mieczni plemienni, mieczni plemienni, mieczni, czyli tak, tak, plemienni, twoja stara plemienna. Nie ma tych zaprzysiężnych, co jest dość dziwne dla tej strategii. Jak chcecie, ja wam zrobię jeden odcinek z tej strategii, tylko piszcie w komentarzach. To byłby to dość ciekawy odcinek na pewno. Nigdy szczerze taką strategią zbyt długo nie grałem. No bo ja ogólnie barbarzyńcami zbytnio nie gram, jak pewnie zauważyliście. No ale byłaby to ciekawe na pewno przeżycie. Zagrać taką strategią. Idźmy tędy. Dobra, mm, zróbmy inną strategię. Weźmy po prostu wszystkie jednostki w jedną grupę, lećmy się jak najbardziej rozciągnąć i po prostu zaszarżujmy we wroga. Pójdziemy tak, tak, tak i tak. Ty pójdziesz tędy i ty pójdziesz tędy. Spróbujemy, nie wiem, mój gość w jednostkę zahaczyć czy coś, trochę go postresować tą kawalerią. To jest bardzo też dobra kawaleria, ale jak mówię, no za, za droga zdecydowanie. Um, w sumie przez to, że mamy zdyscyplinowane jednostki, możemy używać generała bojowo. Um, chociaż nie, nie powinno się to robić zbytnio, w sensie zbyt często, bo, ale i tak nasze jednostki są zdyscyplinowane. Nie, na razie go nie traćmy zbyt głupio. Wbijmy się tu tymi jednostkami, on też się wbije w naszą kawalerię i teraz my się właśnie musimy tu wbić. My się właśnie musimy tu wbić. Szybko tu. Ty lecisz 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 tu. Ty okrążasz. Ty lecisz tu. Tutaj już kawalerią to uciekamy. I tutaj lecimy tu. On pewnie będzie zajęty tą kawalerią. To jest poza tym jeszcze gorsza, mniej ulepszona, więc na pewno będzie lepiej. On teraz ucieka przed naszymi jednostkami, co jest wręcz normalne. Ty masz tędy lecieć teraz. Dobra, powinniśmy tutaj zacząć masakrować te jednostki, bo to są bardzo złe jednostki.
Our general is under attack.
Dobra, nie, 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 uciekajmy tym generałem. Leć tędy, leć tędy. Teraz będziesz walczył na wielu frontach, więc no przygotowuj się. Ty lecisz tędy. Ty lecisz tędy. Ty lecisz tędy.
Our men flee the field of battle.
Ty lecisz tędy. Tutaj pouciekali nam niestety.
This is a shameful display.
No szkoda. Lećmy tędy. Bo tutaj już wspiera piechotą, więc będzie patologia. Ty masz tu lecieć szybciej. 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 No szybciej. No właśnie, już się wbijać. Już się powinieneś dawno tu wbijać. Wiesz? Szybko. Okrąż wroga. Okrąż. Tutaj ty musisz to zdjąć, żeby ich szybciej okrążać. Tutaj włączę już tą umiejętność. Tu już jest włączona. Teraz wbijmy się tu. Tutaj już się udało to włączyć. Lećmy tędy. Tędy szybciej, no.
Our general has fallen.
Uciekaj tym, tym tędy. Ty leć, wbij się tędy.
Wbij się. Leć w tych. Dlaczego my tu moralki tracimy? Czy to są zwykłe jednostki dość słabe? W sensie no takie ani zbyt słabe, ani zbyt potężne. Leć tędy teraz. To są mieczy plemienni. No, też dość słabe jednostki. Powinny być dość słabe.
Our men flee the field of battle.
Dobra, już nam pouciekała cała, kawa- cała kawaleria.
This is a shameful display.
To jest już raczej przegrana bitwa. Czy zaprzysiężni idą. A te, ci pretorianie uciekają przed tymi jednostkami, rozumiesz? Rozumiem, że ich jest dużo, ale bez przesady, no. E, zróbcie, żeby przynajmniej ci poborowi słudzy pouciekali. Dobra, on się tu wbije. Zlećmy szybko. To jest w jakiś sposób dość słaby, ale jednak walczenie z tą kawalerią, nie? Tędy jesteśmy okrążani, ale my tych się okrążamy lepszymi jednostkami. Dlaczego nasze uciekają? Znak zapytania? No, rozwalmy tych. Rozwal tą jednostkę. Szybciej! Rozwal ją. Tutaj już tracimy bardzo dużo moralek, niestety.
Our men flee the field of battle. This is a shameful display.
<laughs> Kiedy... No, ja nigdy nie wróżyłam tej strategii zbytniego powodzenia. Byliście ostrzeżeni. Więc no, nie... Nie było to coś, co mnie zbytnio zadziwiło, to, że przegrałem.
Our men flee the field of battle.
Tylko jedna jednostka została tu.
This is a shameful
To się dzieje, kiedy masz za mało jednostek i nie masz, i wróg ma przewagę liczebną, że cię okrąża, ci rozwala, nawet jak twoje jednostki są bardzo dobre. Dlatego niech to będzie przestroga, żebyście nie robili tego w domu. Pa!